A jak ja bym to pisał, to by będą
Hej, witajcie na reklamie serwera. Właśnie oto na naszym Minecrafcie PE reklamuję serwer z PC.
Survival frakcję,
Tak jak mówi mój kolega, ten serwer to Survival plus F.
na którym nasz kolega, który nagrywa, jest technikiem. Nagrywaliśmy już poprzedni odcinek, lecz nasz ukochany technik zapomniał włączyć mikrofonu.
No sorry. Dlatego robimy to jeszcze raz. Ten serwer jest ogarnięty już. Ma dużo pluginów. Jeszcze mamy tylko jeden taki błąd. Z takim...
Nie działa nam losowe TPA. Tak naprawiamy, staram się naprawić.
Tak. Ale nie tylko to, jeszcze mamy taki błąd.
Będziemy rozwijali ten serwer wraz z wami. Wy nam możecie doradzać, pomagać. Jeśli i kupywać VIP-a, co pomoże nam ogarnąć serwer i zapłacić za no
No, ale też właśnie mamy taki problem z tym,
aparaty. Z money money.
że przed nickiem nie możemy jakoś włączyć, żeby był head admin i tak, te napisy takie. Nie wiemy czemu.
VIP-a i tak dalej.
Właśnie VIPa i gracz nawet jest, bo pisze deatful, to jeszcze to nas nie smuci, bo może być deatful.
Gracz, jeszcze nie mamy. Ale jeszcze jest jeden taki minusik.
Ale najgorsze wszystko. Ale już staramy się.
Jeszcze jest taki jeden problem, który już naprawiamy. Nie mamy jeszcze kitów stworzonych, ale będziemy właśnie je robili za niedługo.
Tak, ale jeszcze właśnie ten problem z tymi VIP-ami chcemy naprawić.
I chcemy wam zadać pytanie, co byście chcieli mieć w i tak VIP-a? A w co w i tak gracza? Oczywiście najlepsze propozycje wybierzemy.
Możecie zostawiać propozycje. Jeszcze
Jeszcze jest super VIP-a.
super VIP jest. Jeszcze nie mamy chyba forum chyba jeszcze nie zostało stworzone przez właściciela, ale mamy je zrobić.
Link do serwera będziecie mieli oczywiście w opisie, znaczy IP do serwera, zobaczcie.
Tak, IP w opisie będzie.
Serwera, znaczy odcinka. To jest taki mały, krótki odcinek.
Oj, tak, no,
Oczywiście mój brat głupi gra na komputerze, nie chcę was dopuścić.
bo byśmy to nagrali na kompie.
Ale
Może będzie kolejny odcinek na komputerze już, gdzie pokażemy wam, jak już serwer wygląda. Błagam, nie komentujcie, że jest brzydki, ponieważ mamy go dopiero dzień.
Tak.
Dla nas to już tak już dużo, że mamy pluginy wgrane.
No. Permisje są już wszystkie, a tak tyle się męczyliśmy z permisjami, bo na spawnie wcześniej to można było tak, każdy gracz mógł sobie wszystko niszczyć, budować.
Z 3 godziny. Niszczyć. No. Nie było jeszcze ustawionego nawet komendy spawn.
No niby była taka komenda spawn, ale trzeba było pisać out me spawn. No i to chyba tyle. Illuminati.
Co już?